Los Burritos. Wreszcie znaleźliśmy miasto. Może coś tu przekąsimy.
Tak, super!
Ojej, co za dziura!
<laughs> Na waszym miejscu nie liczyłabym na bufet z hot dogami.
Według tej mapy Los Burritos to miasto duchów.
Duchów?
<laughs> Nieprawdziwych duchów. To miasto jest po prostu opuszczone.
Tak, wiemy to. My tylko... O, Velma, a jeśli w tym mieście mieszkałby jakiś duch, to czy mógłby tak wyć?
Dobre pytanie, Kudłaty. Sprawdźmy, kto nas straszy tym jęczeniem.
Cześć, witajcie, z tej strony Duszek. Dzisiaj dla Was zrecenzuję grę Scooby-Doo Miasto Duchów. Miał ten film już jakiś czas temu powstać, jednak w związku z tym, że miałem obronę pracy licencjackiej, to musiałem się do tego przygotować. No a teraz, korzystając z tego, że mam trochę więcej wolnego czasu, to wyrażę tam swoją opinię na temat tej gry. Jest to gra, która wyszła ogólnie w 2002 roku, a swoją premierę w Polsce miała w 2003 roku. Fabuła prezentuje się następująco, czyli tajemnicza spółka Fred, Daphne, Velma, Kudłaty i Scooby-Doo trafiają podczas podróży do miasteczka Los Burritos. Dowiadujemy się, że Los Burritos nazywane jest miastem duchów. Główni bohaterowie, gdy dotarli na miejsce, nagle usłyszeli dziwne odgłosy i postanowili za nimi pójść. Trafili do pierwszej lokalizacji, którą był salon, w którym znaleźli związanego profesora archeologii Andy'ego Kopalińskiego. Znajdujemy trzy klucze, które są nam potrzebne do jego uwolnienia, a on nam mówi, że po mieście grasuje jeździec bez twarzy. Bohaterowie postanawiają się z nim skonfrontować i go złapać. Gra ogólnie polega na przemierzeniu lokacji w mieście duchów i znajdowaniu ważnych przedmiotów, które potem wykorzystamy do wykonania zadania bądź danej zagadki. Każdy napotkany bohater w grze da nam przedmiot, na bazie którego możemy stwierdzić, kto jest jeźdźcem bez twarzy. Im jest więcej zgromadzonych dowodów przeciwko danej postaci, tym większe prawdopodobieństwo, że to ten bohater jest właśnie tym jeźdźcem bez twarzy. Jest jeszcze minigierka, która polega na walce na ciasta w samo południe z jeźdźcem bez twarzy. Im więcej trafień, tym więcej zdobędziemy Scooby Chrupek. A Scooby Chrupki są nam przydatne wtedy, gdy Kudłaty i Scooby boją się wejść do mrocznego pomieszczenia. Ale gra ogólnie nie jest skomplikowana i po pierwszym jej ukończeniu już mi starczyło dużo, już miałem wystarczająco Scooby Chrupek aż do końca samej gry. I nie było potrzeby tą minigierkę powtarzać. Graficznie tytuł prezentuje się bardzo ładnie, gra mocno nawiązuje stylistyką do serialu z lat 70.
Wymagania też nie są zbyt wysokie, dzięki czemu lata temu bez problemu na moim słabym dosyć komputerze byłem w stanie odpalić tą grę bez większych problemów. To, co cieszy, to jest również to, że jest polska wersja językowa, polski dubbing, który wypadł naprawdę bardzo przyzwoicie. Podłożyli głosy ci sami aktorzy głosowi, którzy podkładali głosy pod serial z lat 70. W zasadzie to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o recenzję tej gry. Jest ona dosyć krótka, nie jest ogólnie skomplikowana, ale bardzo przyjemna w odbiorze i myślę, że dla każdej osoby, która bardzo lubi Scoobiego, będzie to naprawdę bardzo miła, krótka przygoda. Gra jest ogólnie przeznaczona dla najmłodszych, ale myślę, że też wieloletni fani tego cyklu powinni się przy tej grze bardzo dobrze bawić. Ja kilkukrotnie osobiście ją przechodziłem, około kilka razy i bardzo mi było miło wrócić do niej po latach. Dajcie znać oczywiście, jakie są wasze zdania na temat tego filmu oraz czy lubicie daną grę. No i możecie też wyrazić swoje inne opinie na temat innych części gier o Scoobym. Życzę wam wszystkim miłego dnia oraz do zobaczenia wkrótce. Cześć!
No i chyba nic tu po nas, ludzie. Nieźle nam poszło.
Mowa, co nie, Kudłaty?
Jasne, super! Tkwimy pośrodku pustyni bez złota i bez żarcia.
Jestem głodny.
Co to?
Brzmi jak jeździec bez twarzy. To niemożliwe.
Jest coraz głośniej.
Wiem, co tak hałasuje. To żołądek Scoobiego. Znaczy, jest głodny.
Podobno w El Seco mają niezłe naleśniki.
Jedziemy! Scooby-Doo!